Się powiada, więc nerw błędny, to o czym mówiłem wcześniej, jest związany z instynktem. A instynkt wysyła informację do naszego mózgu: uciekaj albo walcz. Tak?
Mhm.
Jeżeli znajdujemy się w poczuciu zagrożenia i dzisiaj funkcjonujemy w takich mechanizmach społecznych, że często to nie są realne zagrożenia, tylko my to odbieramy jako zagrożenia, a ponieważ często nie możemy, albo większość osób nie może uciekać albo walczyć, bo pracuje w korpo, ma kredyt na 30 lat, ma już dosyć tej pracy, ale nie widzi perspektyw na życie, więc ona nie widząc perspektyw ani nie może walczyć, tak, no bo z szefem nie będzie swoim walczyć, bo zostanie wywalony.
Bez przerwy.
Uciekać też nie może walczyć, uciekać też nie może, tak, no bo nie ma perspektyw, tak, i ma kredyt na głowie.
Mm, nie może. Bo ten kredyt, no tak.
I co się wtedy dzieje?
Brzuch boli.
Zaczyna wchodzić w stan tak zwanego zamarcia, czyli permanentnego napięcia psychicznego i somatycznego, bo ono się przenosi. Na poziomie somatycznym ta reakcja ucieka albo walczy jest bardzo mocno powiązana z nogami, bo nogami, dzięki nogom uciekamy, tak? Czyli mięsień biodrowo-lędźwiowy i Achilles, tak? I tam się kumulują napięcia, a nogi związane są, dziękuję, z układem, znaczy są mocno powiązane z instynktem, układem motorycznym w takim sensie, że pozwalają nam się przemieszczać, czyli osiągać, z angielskiego byśmy powiedzieli, to miejsce naszego przeznaczenia, czyli kierunek, destination, tak, kierunek, w którym chcemy dążyć.
Mhm.
Jeżeli my się znajdujemy w stanie zamarcia, to nie jesteśmy w stanie obrać tego kierunku, którego chcemy, który jest nasz tak naprawdę. I wynika to z tego, że nerw błędny już jest przeciążony. A jak jest przeciążony nerw błędny, a on zaopatruje, jak mówiłem, układ drogi oddechowe, płuca, górne drogi oddechowe, cały układ pokarmowy, no to nasze ciało zaczyna szwankować poważnie, tak? I dzięki temu, że mamy projekcję nerwów czaszkowych, czyli między innymi nerwu błędnego, który jest 10. nerwem czaszkowym i jego odgałęzienie zaopatruje muszle małżowin usznych, to stymulując właśnie projekcję nerwów czaszkowych i małżowin usznych, możemy przywrócić prawidłowe funkcjonowanie nerwu błędnego.
Mhm.
Puszcza nam napięcie wynikające z tego stanu zamarcia i ta osoba nagle widzi inne perspektywy. Tak? I może obrać kierunek, którego wcześniej nawet nie widziała. Tak?
Mhm.
Okay.
Gdzie to jest?